Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adam Czapla, jestem studentem medycyny, aktualnie na 6. roku studiów. Prowadzę też kanał, w którym popularyzuję treści naukowe oraz głównie z tematyki właśnie medycznej. W ramach projektu Depresja nie jesteś sam postaram się tutaj odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących leczenia depresji. Przyznam się, że sam miałem zajęcia z psychiatrii prawie 2 lata temu, czyli jeszcze przed pandemią, a zatem postanowiłem skonsultować się z Wojtkiem Łężakiem, który jest lekarzem w trakcie specjalizacji z psychiatrii. Wojtek pomógł mi odpowiedzieć na część z poniższych pytań, za co bardzo, bardzo mu dziękuję i z tego miejsca chciałbym go też pozdrowić. A zatem zaczynajmy. Pytanie numer 1. Jakie są różnice między szpitalem psychiatrycznym a zwykłym szpitalem? Jak ubierają się lekarze? W zasadzie szpital psychiatryczny jako placówka wygląda i funkcjonuje podobnie do każdego szpitala. Są odpowiednie oddziały, sale pacjentów, personel medyczny. Jedna rzecz, która się trochę różni, to to, że nie do każdego miejsca jest się łatwo dostać. Już na wejściu mamy podwójne drzwi, które otwiera nam specjalnym guzikiem pan z recepcji. Podobnie jest z kilkoma oddziałami, takimi jak oddział diagnostyczno-obserwacyjny i oddział psychiatrii dzieci i młodzieży, z którymi czasami są pewne problemy. Ktoś próbuje uciec i się z nich wydostać, dlatego takie zamykane drzwi też są tam potrzebne. Druga część tego pytania, czyli jak ubierają się lekarze. A jeżeli chodzi o ubiór, to lekarze raczej nie noszą fartuchów. Z uwagi na gdzieś tam panujący wciąż stereotyp takiego lekarza psychiatry w białym fartuchu, często przez jakieś media albo filmy został popularyzowany taki straszny obraz psychiatry, który ma jakieś złe plany, co dodatkowo negatywnie wpływa na część chorych, zwłaszcza tych z zaburzeniami psychotycznymi. Dlatego przeważnie lekarze ubierają się po prostu elegancko, koszula lub jakieś inne ubranie z długim rękawem. Tak, aby w swoim wyglądzie nie wzbudzać niepotrzebnego niepokoju, a jednocześnie okazać szacunek pacjentom. Pytanie numer 2. Jak wygląda przyjęcie do szpitala? Kto jest do niego przyjmowany? W jakim wieku osoby? Przyjęcie rozpoczyna się od zebrania wywiadu. Dzieje się to na izbie przyjęć, tak jak nazwa wskazuje, i na podstawie tego dokładnego wywiadu określa się, czy pacjent wymaga hospitalizacji teraz, hospitalizacji pilnej, czy może planowej w bardziej odległym czasie, czy może w ogóle nie wymaga hospitalizacji, bo tak też oczywiście się zdarza. Pacjenci są przyjmowani w każdym wieku, z zaznaczeniem tego, że do 18 roku życia będzie to oddział psychiatrii dzieci i młodzieży, a dorośli trafiają na odpowiednie oddziały psychiatrii dorosłych. Pytanie numer 3. W jakich sytuacjach pacjenci są przyjmowani do szpitala, a kiedy leczenie może odbywać się w domu?
Jeśli pacjent współpracuje, nie stanowi zagrożenia dla siebie i otoczenia, a jego stan nie jest aż tak poważny, to rzeczywiście to leczenie może być prowadzone w domu i jak najbardziej jest to korzystne. Nie ma sensu hospitalizować człowieka, który nie ma do tego wskazań. Hospitalizacja jest przede wszystkim dla osób, które są w ciężkim stanie i które potencjalnie mogą zrobić sobie krzywdę. Też panuje taki stereotyp, że pacjenci są niebezpieczni bardzo dla otoczenia. Oczywiście to się zdarza, natomiast w zdecydowanej większości pacjenci sami dla siebie stanowią zagrożenie. To trzeba też podkreślić, ponieważ często kolejne jakieś takie stereotypy się wkradają. Pytanie numer 4. Czy lekarz rodzinny może pomóc w przypadku depresji, czy konieczna jest konsultacja z psychiatrą? Może, jeśli zbierze wywiad i stwierdzi, że depresja jest, ale raczej epizod łagodny lub maksymalnie umiarkowany. To może włączyć leczenie pierwszego rzutu, czyli najczęściej SSRI, trazodon. Może posługiwać się skalami, jeśli ma wątpliwości, np. skala depresji Becka lub Hamiltona. W momencie, kiedy napotyka na trudności, powinien skierować do psychiatry. Trudności, czyli chociażby brak reakcji na leczenie pierwszego rzutu, dodatkowe objawy, a zwłaszcza psychotyczne, myśli i zamiary samobójcze, istotne zaburzenia somatyczne lub jeśli czuje, że na przykład może być to depresja w chorobie dwubiegunowej. Pytanie numer 5. Czego nie można posiadać na oddziale? Jakich przedmiotów? To zależy, jaki oddział. Na części obserwacyjnej nie wolno pacjentom mieć żadnych elementów, które mogą posłużyć do autoagresji. To jest wszelkiego rodzaju sznurki, troczki, szkło, metal, a zwłaszcza ostre przedmioty. Ponadto, aby nie można było nic nagrywać, chodzi o zachowanie tajemnicy lekarskiej. Zdarzało się, że pacjenci nagrywali innych pacjentów. Zwykle pacjenci mają zakaz używania telefonów komórkowych i innych podobnych sprzętów. W związku z tym są pozostawiane w depozycie. Na oddziałach otwartych już takich restrykcji zwykle nie ma. Czy pacjenci mają czas wolny? Mogą wychodzić na spacery, spotykać się z rodziną, z przyjaciółmi. W okresie pandemii nie ma przepustek ani odwiedzin. Jeśli sytuacja w szpitalu na to pozwala, mogą wyjść na patio. Tak to wygląda w Łodzi, w tym szpitalu klinicznym. Nie wiem, i tutaj mam adnotację, nie wiem jak na przykład tam, gdzie są tylko ogrody takie zewnętrzne. Poza tym pacjenci mają czas wolny non-stop. Okej. Pytanie numer 7. Jak wygląda zwykły dzień w szpitalu psychiatrycznym? Z samego rana pobierana jest krew do badań laboratoryjnych, później pobudka dla wszystkich, śniadanie, leki, obchody, zajęcia terapeutyczne, zależnie od oddziału, obiad, zajęcia i czas wolny, kolacja, leki, znowu czas wolny, wieczorny obchód dyżurnych, a dalej spanie lub dla sporej części po 22 kolejna rundka po leki.
na przykład nasenne. Niektórzy potrzebują, inni stereotypowo idą, bo zawsze chodzili. Inni, jak ostatnio się tutaj przyznał pacjent Wojtkowi, że no, mogliby zasnąć, ale tak dla zabawy i tak idą po te leki nasenne jeszcze raz. W zależności od oddziału w rubrykach czas wolny można też wstawić spotkania z psychologiem, ewentualnie w razie potrzeby rozmowy z lekarzem. Pytanie numer 8. Ile średnio trwa leczenie w przypadku depresji i jak wygląda? To jest dosyć szerokie pytanie. W przypadku farmakoterapii epizodu depresji łagodnego czy umiarkowanego bez powikłań, to znaczy bez psychozy, nie w przebiegu innych zaburzeń, bez innych rozpoznań towarzyszących w stylu zaburzenia osobowości, ostry stres, zaburzenia lękowe, uzależnienia. Zwykle w pierwszym epizodzie jest to 6 miesięcy od uzyskania poprawy, czyli dosyć długo. A nie mówimy tutaj od rozpoczęcia leczenia, tylko od uzyskania poprawy, więc u różnych pacjentów różny ten czas będzie. Jeżeli mówimy o kolejnym epizodzie, to już trwa 2 lata takie leczenie, a w kolejnym jeszcze więcej. Czasami zachodzi potrzeba przewlekłej farmakoterapii. Natomiast nie każda depresja wymaga leczenia farmakologicznego, zwłaszcza w epizodach łagodnych może wystarczyć sama psychoterapia. Wówczas czas leczenia zależny jest od samego pacjenta plus umiejętności terapeuty. Najlepsze efekty daje połączenie tych dwóch metod, czyli farmako i psychoterapia, ale wówczas czas raczej i tak pozostaje bez zmian. Ważne jest też leczenie podtrzymujące. Zbyt szybkie odstawienie leków zwiększa ryzyko nawrotów. Natomiast inne rodzaje depresji, np. w przebiegu ChAD, czyli choroby afektywnej dwubiegunowej, popsychotycznej, depresji z objawami psychotycznymi, to już jest inna historia i tam czas leczenia będzie uzależniony od tak wielu czynników, że ciężko to zmieścić w ramach odpowiedzi na jedno pytanie. Pytanie numer 9. Czy jest możliwość wypisania się na żądanie, czy można opuszczać szpital na weekendy? Już któryś raz to powtarzam, ale rzeczywiście jest to bardzo ważna informacja, że o tym, czy można opuszczać tę placówkę, decyduje jedna i najważniejsza rzecz. Czy pacjent stanowi zagrożenie dla swojego zdrowia lub życia lub dla swojego otoczenia. Jeżeli nie, to można oczywiście wychodzić na przepustki, na weekendy i tak dalej. Nie ma do tego przeciwwskazań. 10. Jak wygląda zbieranie wywiadu i jak długo trwa? Zbieranie wywiadu psychiatrycznego jest w zasadzie najdłuższą formą wywiadu z całej medycyny. Przeważnie trwa to kilkadziesiąt minut. Jeżeli mówimy o pierwszej wizycie, to rzeczywiście 40-50 minut potrafi to trwać. Czasami, jeżeli naprawdę ktoś ma bardzo długą historię, no to i ponad godzinę można rozmawiać z pacjentem, a i tak się wszystkiego jeszcze nie dowiemy. Przeważnie jest to po prostu seria pytań o wiele aspektów życia tej osoby. Tak naprawdę ważna jest ta pierwsza przyczyna, ta najważniejszy powód, dla którego się zgłasza pacjent, natomiast wywiad psychiatryczny jest bardzo szeroki i zawsze zajmuje dużo czasu. Jakie oddziały występują w szpitalu? Na jaki oddział trafiają osoby po próbach samobójczych?
A w szpitalu mamy różne oddziały, w zależności od jednostki. Tam, gdzie ja miałem zajęcia, to był akurat specjalnie osobny oddział psychiatrii dzieci i młodzieży, więc tam byli pacjenci do 18 roku życia. Były też oddziały zaburzeń afektywnych, czyli wszelkie choroby typu depresja, manie, choroba afektywna dwubiegunowa. Były też oddziały zaburzeń psychotycznych. Przede wszystkim główna choroba, jaka tu mi przychodzi na myśl, to jest schizofrenia oraz był taki oddział bardziej dla osób w wieku podeszłym, gdzie przede wszystkim pacjenci cierpieli na otępienie. I tam byli pacjenci już o wiele, wiele starsi od tego pierwszego. Pytanie numer 12. Jakie działania są podejmowane w stosunku do agresywnych pacjentów? Czy podaje się im leki uspokajające lub zakłada się im kaftan bezpieczeństwa? No, mamy taką pewną drabinkę postępowania, czyli w zależności od tego, jak rozwija się sytuacja, po pierwsze, próbujemy werbalnie uspokoić pacjenta, staramy się z nim rozmawiać. Jeżeli to nie przynosi skutku, no to można skorzystać ze środków farmakologicznych, a jeżeli to też nie da żadnego efektu lub nie da się podać środków farmakologicznych, no to stosuje się tak zwany przymus bezpośredni, czyli rzeczywiście, tak jak jest tutaj wymienione w pytaniu, można skorzystać z tego kaftanu bezpieczeństwa, mogą to być też pasy i kiedy pacjent w takim stanie przebywa, to wtedy o wiele łatwiej jest podać leki uspokajające. Oczywiście to wszystko jest zdejmowane w tak krótkim czasie, jak to możliwe. Jeżeli pacjent już zachował, jeżeli pacjent wrócił do swojego normalnego stanu, w którym nie stanowi zagrożenia dla siebie ani dla otoczenia, to oczywiście nie ma wskazań, żeby dalej był w takich pasach. Pytanie numer 13. Jak wyglądają pokoje pacjentów? Każdy ma swój, czy w jednym przebywa kilka osób? Czy są kraty w oknach, czy toalety są wspólne, czy każdy ma swoją? W zasadzie pokoje wyglądają tak samo, jak w każdym innym szpitalu, z wyjątkiem specjalnego oddziału diagnostyczno-obserwacyjnego, czyli tak zwanego DO, gdzie rzeczywiście są pacjenci, którzy mogą stanowić zagrożenie dla siebie lub dla otoczenia, także tam wszystko jest już troszeczkę bardziej zabezpieczone. Pytanie numer 14. Jakie choroby najczęściej występują w szpitalach psychiatrycznych? No to w zasadzie wynika też troszeczkę z odpowiedzi na poprzednie pytania. Najczęściej są to różnego rodzaju zaburzenia afektu, czyli depresyjne lub manie, zaburzenia psychotyczne, schizofrenię, też otępienia, zwłaszcza w podeszłym wieku. Także jest to szereg różnych chorób. Pytanie numer 15. Jakie są szanse na to, że pacjent w pełni powróci do zdrowia? No i znów, to zależy.
Jest mnóstwo czynników, które mają na to wpływ, zaczynając od samego rodzaju zaburzenia czy choroby. Są takie, które niestety mają charakter przewlekły i można mówić jedynie o remisji. Są też takie, które dają bardzo duże szanse na wyleczenie, o ile spełniony zostanie szereg warunków. Na przykład dobra współpraca w leczeniu, stosowanie się do zaleceń, motywacja do właściwej pracy w psychoterapii, reakcja i wsparcie otoczenia. Poza nimi wiele, wiele innych czynników. Pytanie numer 16. Czy pacjenci mają swoje telefony? Tak, oczywiście. Chyba że mamy do czynienia z sytuacją, w której faktycznie posiadanie własnego telefonu przez pacjenta zagraża jego życiu lub zdrowiu, lub zagraża w jakiś sposób innej osobie, ale no to już muszą być wyjątkowe sytuacje. Przeważnie pacjenci mają swoje telefony. Pytanie numer 17. Czy pandemia wpłynęła na sytuację w szpitalach psychiatrycznych? Jeśli tak, to w jaki sposób? Znacząco. Falowo zmienia się kwestia możliwości przyjmowania pacjentów planowych w zależności od tego, jaka jest sytuacja epidemiologiczna. Niestety czasami tworzą się ogniska zakażeń w oddziałach i wówczas przyjęcia są zupełnie wstrzymane. Czas do przyjęcia się wydłuża, bo muszą być wykonane testy PCR. Dla pacjentów, którzy muszą dojechać z innej miejscowości, niekiedy stanowi to duży problem. Ponadto przez konieczność segregacji pacjentów na COVID plus i COVID minus, tak brutalnie to ujmując, często zachodzi potrzeba izolowania pacjentów, a czas takiej izolacji też jest uzależniony od różnych czynników, m.in. dlaczego w ogóle wprowadzona jest izolacja. To z kolei ogranicza łączną liczbę miejsc na oddziałach i na pewno niekorzystnie na kondycję sporej części pacjentów, ponieważ sprawia to, że jest wtedy mniej odwiedzin, mniej wyjść na przepustki. No ale są też plusy. Niektórym przydaje się okres tak zwanego oddechu od bliskich i czas na autorefleksję, ale przez długość pobytów większość jednak postrzega ten aspekt jako uciążliwy. Nie mówiąc już o kwestiach konsultacji zewnętrznych, ale to już wykraczamy dość daleko. Tu Wojtek też mi opowiadał, że w krótkim czasie po rozpoczęciu twardego lockdownu było sporo więcej pacjentów z uzależnieniami. Obecnie to się trochę wyrównuje i wraca do wcześniejszej normy.